Cześć, cześć Wam wszystkim. Witajcie w naszym kolejnym odcinku na kanale Biznes Mamuśki Wyjaśniają. Troszeczkę czasu nas tutaj nie było, ale powróciliśmy z nową energią, z nowymi pomysłami, także zapraszam bardzo do obejrzenia tego odcinka. A w dzisiejszym odcinku opowiemy o wdzięcznościach, także serdecznie zapraszam.
Po co wypisywać wdzięczności? Po to, żeby sobie uświadomić, jak wspaniałym jesteśmy człowiekiem, jak dużo osiągnęliśmy, jak dużo przeżyliśmy i ile wspaniałych rzeczy otacza nas i ile rzeczy możemy zobaczyć swoimi oczami, dotknąć ręką, poczuć nawet zapach. A wszystko to wydaje nam się nic w naszym biegu codziennego życia, a w momencie, kiedy zaczniemy wypisywać codziennie właśnie wdzięczności, zobaczymy, że wszystko to, co nas otacza i wszystko to, co mamy, jest wspaniałe i wystarczy podziękować samemu nawet sobie i wszystkiemu dookoła za to, co mamy, a nie czekać ciągle na to, czego nie mamy i żyć marzeniami. Co to są wdzięczności? Czasami widzicie człowieka, wydaje wam się, że nic w życiu nie ma, nic w życiu nie osiągnął, a jest szczęśliwy, uśmiechnięty, biega po łące z dzieckiem i po prostu zachowuje się tak, jakby był multimilionerem i miał wszystko na dłoni. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że on po prostu docenia każdą chwilę, wszystko to, co ma, a nie tego, czego nie ma i co chciałby mieć. Więc tak naprawdę wdzięczności to jest podziękowanie, nieważne w co wierzysz, w Boga, w Stwórcę, w Wszechświat, w kosmos. Podziękowanie właśnie za to, co się ma, za to, co się osiągnęło, za to, co się dotknęło, za to, co się zobaczyło, a nie za to, czego się nie ma.
Kochani, po co jest wypisywanie, tak, listy wdzięczności, po prostu rzeczy, z których jesteśmy dumni, zadowoleni na koniec dnia. Kiedyś po prostu jak usłyszałam, że powinnam wypisywać właśnie taką listę na koniec dnia, wieczorem po prostu przed snem, to ja sobie tak pomyślałam, wow, w ogóle co ja mam napisać, tak? Z czego ja jestem dumna, z czego jestem zadowolona, co to w ogóle jest, nie? Tak sobie myślałam. Po prostu życie mi się wydawało takie dosyć szare, normalne, bez żadnych ekscytacji, tak? Teraz już rozumiem, po co jest właśnie wypisywanie takich rzeczy, najmniejszych, tak? Zaczynałam się cieszyć najmniejszymi chwilami, tak? Nawet jeśli to był mały sukces, czy coś takiego, to ja po prostu cieszyłam się tym, tak? Jeśli to jest wypicie kawy przez 10 minut w ciszy, w spokoju, tak? Bez dzieci, to ja się mega cieszę, że mam te 10 minut po prostu. Kiedyś bym się nawet tym nie zadowoliła, po prostu bym się napiła tej kawy, ale bym chyba tego tak w pełni nie zauważyła. Więc po to jest wypisywanie właśnie takich wdzięczności, małych sukcesów, czy też większych sukcesów, z czego jesteśmy dumni, zadowoleni w ciągu tego całego dnia, tak? Zaczynamy zauważać te najmniejsze rzeczy, z których trzeba się cieszyć po prostu i czerpiemy wtedy życie po prostu w 100% na maksa, tak? Cieszymy się wszystkim, najmniejszymi chwilami, tak jak mówię, wypiciem kawy, To, że zrobiłam wszystko w domu, co powinnam zrobić, że ze wszystkim się wyrobiłam, mimo że, nie wiem, dziecko gorączkowało, czy jakiś inny był problem. Jestem z siebie dumna, że ze wszystkim się wyrobiłam, tak? Widzę, że pierwsze kroczki stawia młodsza córka. Mega się cieszę, tak? Że się nie poddaje, mimo że się przewraca, tylko idzie dalej do swojego celu, tak? Chce chodzić i po prostu mimo, że się przewróci, wstaje i idzie dalej, tak? Tym, że mam czas po prostu wyjść na spacer sama też i mieć po prostu pół godziny dla siebie, posłuchania muzyki. Po prostu zaczynamy się cieszyć takimi chwilami, gdzie po prostu może wcześniej ich nie zauważaliśmy, tak? A teraz po prostu cieszymy się nimi na maksa, więc po to jest właśnie wypisywanie tych wdzięczności.
Hej, jak już teraz wiecie, co są wdzięczności, to zapraszamy Was do tego, ażebyście codziennie na wieczór wypisywali 5 wdzięczności z danego dnia. I tak przez miesiąc czasu, ażeby po prostu zobaczyć, jakie Wasze życie jest wspaniałe. Jeżeli dla Was ten odcinek był wartościowy, to zapraszamy Was, abyście subskrybowali nasz kanał, dali nam lajka i najchętniej poczytamy Wasze komentarze. My Wam życzymy wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku.